Jesteś bliżej niż Ci się wydaje. Please, nie trać teraz nadziei. Please, nie poddawaj się teraz. Jezu, mam takie ciary, kochani, że normalnie... Zobaczcie, świat. Cykl dobiega końca. Jesteś bliżej mety niż Ci się wydaje. Może nie masz już siły, może Ci się wydaje, że już naprawdę nie dajesz rady. Przed wschodem słońca, kochani, jest najciemniej. I Wy jesteście w tym miejscu. Niektórzy z Was będą coś zmieniać. Będziecie podróżować, będziecie zasiewać nowe nasiona w nowym miejscu. W stronę słońca. Widzę, w stronę słońca. Nie wiem, kochani, niektórzy z Was będą gdzieś podróżować, może w stronę słońca. Może w jakimś pięknym miejscu będziecie mieli okazję spędzić najbliższy czas. Niektórzy z Was będą gdzieś podróżować. No te podróże to... Och. Potrzebujecie tej pauzy. Potrzebujecie tej pauzy, żeby zająć się sobą, żeby powrócić do tego, tak, aby odnaleźć w tym życiu na nowo sens. W tej chwili czujecie się, z, nie wiem, w jakiś sposób zdemotywowani, czujecie się niezadowoleni, czujecie się nieusatysfakcjonowani. Tak, zobaczcie. Jesteście gotowi już na to, żeby coś pozostawić albo odejść skądś. Macie już dosyć czegoś. Król denarów. Jakiejś kontrolującej energii, cienia, tego, co jest trudne. Chcecie radości, miłości, spełnienia. Chcecie wsparcia, odpoczynku. Pragniesz tej zmiany, ale nie takiej małej, powierzchownej zmiany. Ty pragniesz drastycznej zmiany w swoim życiu. Ty musisz się na to otworzyć. Ty musisz wiedzieć, że tego chcesz w rzeczywistości. Ty musisz w to pójść. Może musisz się czymś zain- zainspirować. Zmiana perspektywy, wisielec. Kochani, dla mnie to się pokazuje tak, jakbyście naprawdę potrzebowali odpoczynku, relaksu, powrotu do równowagi, wytchnąć, spędzić trochę czasu na świeżym powietrzu, delektować się piękną pogodą, oglądać wschody, zachody słońca. Tego teraz potrzebujesz, korzystaj z tego, to nie będzie trwało wiecznie. No kochani, potrzebujecie tego, no. <laughs> Naprawdę potrzebujecie odpoczynku i regeneracji. Tam znajdziesz odpowiedzi na to, czego w tej chwili nie możesz rozgryźć.